W sercu tradycji żydowskiej, czterdzieści dni po narodzinach pierworodnego, odprawiano święty obrzęd, przedstawienie dziecka Panu w świątyni jerozolimskiej. W ten sposób Maria i Józef, wierni prawu mojżeszowemu, zabrali dzieciątko Jezus, aby je poświęcić Bogu i ofiarować przepisaną ofiarę dla oczyszczenia matki. Jerozolima tętniła życiem swoich mieszkańców i pielgrzymów, lecz w świątyni, gdzie świętość i ziemskie się spotykały, panował pokój. Maria niosła w ramionach święte dzieciątko, podczas gdy Józef, milczący opiekun, szedł obok, niosąc ze sobą dwie gołębice, skromną ofiarę tego, kto nie posiadał majątku. Scena była poruszająca w swojej prostocie. Syn Boży, Stwórca Wszechświata, wchodził do własnego domu nie w przepychu i chwale, ale w prostocie dziecka owiniętego w pieluszki. Kapłani, przyzwyczajeni do tylu przedstawień, nie podejrzewali, że przed nimi odbywa się wypełnienie dawnych obietnic. Wśród bywalców świątyni znajdował się Simeon, człowiek sprawiedliwy i bogobojny, który od lat oczekiwał pocieszenia Izraela. Duch Święty objawił mu, że nie umrze, dopóki nie ujrzy Chrystusa Pana. Porywający łaską boską, udał się do świątyni dokładnie w momencie, gdy Maria i Józef tam przybywali. Na widok dzieciątka Simeon poczuł, jak jego serce rozpala się radością. Wziął je w ramiona z szacunkiem i patrząc ku niebu zaśpiewał pieśń, która miała rozbrzmiewać przez wieczność. Teraz, Panie, możesz oddać swojego sługę w spokoju, bo oczy moje ujrzały zbawienie Twoje. Maria i Józef, zdumieni słowami starszego, dostrzegli, że Bóg po raz kolejny potwierdza tajemnicę Syna swego. Simeon, z oczami pełnymi czułości, zwrócił się do Marii i wygłosił proroctwo, które miało towarzyszyć jej przez całe życie. Miecz przeszyje duszę Twoją. Te zagadkowe słowa zapowiadały, że misja Mesjasza nie odbędzie się bez cierpienia. Zbawiciel, który tam był przedstawiany w niewinności dziecięcej, pewnego dnia doświadczy odrzucenia i bólu, aby wypełnić odkupienie ludzkości. Maria odtąd nosiła w sercu tę obietnicę bólu i chwały. W świątyni przebywała również Anna, prorokini w podeszłym wieku, która od dziesięcioleci służyła Bogu modlitwą i postem. Widząc Jezusa, rozpoznała w nim nadzieję Izraela. Z gorliwością zaczęła dziękować Bogu i głosić o nim wszystkim oczekującym wyzwolenia. Przedstawienie dzieciątka w świątyni nie było aktem odosobnionym, lecz przejawem boskiego porządku, który się spełniał. Chrystus, który nie potrzebował oczyszczenia ani poświęcenia, podporządkowywał się prawu, aby doprowadzić do pełni Starego Przymierza i ustanowić nowe. Scena kończyła się powrotem Marii i Józefa do Nazaretu, niosących ze sobą nie tylko Dzieciątko Boże, ale także słowa i obietnice, które otrzymali. Skromny dom, który ich oczekiwał, miał stać się pierwszym sanktuarium, gdzie Jezus wzrastał w mądrości i łasce.
Epizod przedstawienia umacnia pokorę Słowa wcielonego. Będąc Bogiem, nie uniknął ludzkich obowiązków, stając się podobnym do nas we wszystkim, poza grzechem. Jego droga posłuszeństwa i oddania zaczynała się kształtować już od pierwszych dni jego ziemskiego życia. Maria, Matka Zbawiciela, przeżywała ten moment w głębokiej medytacji. Wszystko, co się jej przydarzało, było zachowywane w sercu, gdzie rozbrzmiewały słowa Simeona. Zapowiedziany miecz zaczynał się wyłaniać, przygotowując ją na tajemnicę krzyża. Józef, człowiek sprawiedliwy i posłuszny, ofiarował Ojcu Niebieskiemu dzieciątko, któremu powierzono. Jak niegdyś Abraham oddał Izaaka, tak i Józef był gotów pozwolić, aby Bóg kierował krokami jego syna. W ten sposób wypełniała się boska wola w milczeniu sprawiedliwych. Simeon i Anna reprezentują Stary Testament, który ukłania się przed Nowym. Czekali oni z utęsknieniem na Mesjasza i teraz mogli na własne oczy zobaczyć spełnienie obietnicy. Ich życie zamykało się w pełni zrealizowanej nadziei. Tradycja Kościoła zawsze postrzegała przedstawienie Jezusa jako znak całkowitego oddania, jakie On złoży Ojcu. Od samego kołyski Chrystus już się ofiarowywał za nas, jako zapowiedź wielkiej ofiary krzyża. Jego misją było zbawienie, co już zapowiadało się w świątyni. Ta święta scena uczy nas znaczenia posłuszeństwa i poświęcenia Bogu. Maria i Józef, wierni wykonawcy prawa, pokazują nam, że prawdziwa miłość do Boga objawia się w podporządkowaniu Jego woli, nawet gdy drogi są owiane tajemnicą. Skromny gest przedstawienia Jezusa Ojcu inspiruje wiernych do ofiarowania swoich żyć jako ofiary miłości. Każdy chrześcijanin, zjednoczony z Chrystusem, jest wezwany, aby być żywą ofiarą, podobać się Bogu swoją ofiarą i wiernością. W liturgii uroczystość przedstawienia Pana obchodzona jest drugiego lutego i nazywana jest Świętem Świateł. Tego dnia błogosławione są świece, symbolizujące Chrystusa, światłość narodów, jak zapowiedział Simeon. Ten obrzęd przypomina nam, że Jezus przyszedł, aby rozpraszać ciemności grzechu i rozświetlać serca łaską boską. Światło, które rozbłysło w świątyni tamtego dnia, nadal jaśnieje poprzez wiarę i obecność Chrystusa w Kościele. Święto Przedstawienia zaprasza nas do odnowienia naszego poświęcenia Bogu. Tak jak Maria i Józef przedstawili Jezusa, tak i my powinniśmy przedstawiać nasze życie, pozwalając Panu kierować naszym postępowaniem zgodnie z Jego świętą wolą. W duchowości chrześcijańskiej podkreśla się postać Marii jako nosicielki światła. Tak jak ona przyprowadziła Jezusa do świątyni, tak i nas prowadzi do Niego, ucząc nas ofiarować wszystko Ojcu w duchu miłości i posłuszeństwa. Scena przedstawienia odzwierciedla piękno duchowego dzieciństwa, tak podkreślanego przez świętych. Być jak dzieci przed Bogiem, całkowicie Mu ufając, to pewna droga do świętości i spotkania z Chrystusem. To wydarzenie przypomina nam, że czas oczekiwania i przygotowania jest niezbędny w życiu duchowym. Tak jak Simeon i Anna oczekiwali na Mesjasza z niezachwianą wiarą, tak i my jesteśmy wezwani, aby przeżywać każdy dzień z nadzieją na pełnię odkupienia. Rozważając przedstawienie Pana, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia na nasze własne życie wiary. Czy jesteśmy gotowi poświęcić wszystko Panu? Czy pozwalamy, by światło Chrystusa rozświetlało naszą drogę i odnawiało nasze serca? Niech przedstawienie Dzieciątka Jezus zainspiruje w nas gorące pragnienie świętości i wierności Bogu. Niech Maria, Matka, która powierzyła swojego Syna Ojcu, nauczy nas ofiarować nasze życie jako miłą ofiarę, aby pewnego dnia móc ujrzeć zbawienie Boże twarzą w twarz. Po przedstawieniu w świątyni Maria i Józef wrócili do Nazaretu, gdzie dzieciątko wzrastało pod kochającą opieką swoich rodziców. To, co tamtego dnia byli świadkami, nigdy nie zostało zapomniane. Słowa Simeona rozbrzmiewały w ich sercach, a każdy dzień z Jezusem był tajemnicą, która stopniowo się odkrywała. Dzieciństwo Jezusa naznaczone było prostotą i wiernym wypełnianiem woli Bożej. W milczeniu Nazaretu on wzrastał w mądrości, postawie i łasce przed Bogiem i ludźmi, przygotowując się do misji, która na niego czekała. Maria, czujna i kontemplacyjna matka, zachowywała w sercu wszystko, co dotyczyło jej syna. Każdy gest, każde słowo, każde spojrzenie Jezusa było dla niej znakiem obecności boskiej. Zapowiedziany przez Simeona miecz jeszcze nie przeszył jej duszy, lecz wiedziała, że jej syn zmierza ku większemu przeznaczeniu. Józef, ojczysty opiekun Jezusa, był doskonałym przykładem posłuszeństwa i pokory. Jako głowa świętej rodziny pracował, by utrzymać dom i uczył dzieciątko dróg sprawiedliwości. Nieświadomie kształtował na co dzień tego, kto pewnego dnia miał być nazwany cieślą z Nazaretu. Lata mijały, a dzieciństwo Jezusa ustąpiło miejsca jego młodości. Nazaret nadal był dyskretnym schronieniem, gdzie Zbawiciel przygotowywał się, ukryty przed oczami świata, lecz wzrastając w pełni swojej misji. Przedstawienie Jezusa w świątyni nie było jedynie przelotnym obrzędem, lecz aktem proroczym. Ten, który został ofiarowany Ojcu w dzieciństwie, pewnego dnia całkowicie ofiarowałby się na krzyżu dla zbawienia ludzkości. Proroctwo Simeona zaczynało się spełniać nie tylko w życiu Jezusa, ale także w życiu Marii. Każdy krok Chrystusa w kierunku wypełnienia woli Ojca był dla niej nowym ciosem zapowiedzianego miecza. Postać Simeona i Anny uczy nas znaczenia wytrwałego oczekiwania. Symbolizują tych, którzy ufają Bogu i nie tracą nadziei, nawet gdy obietnica zdaje się się przeciągać. Bóg zawsze wypełnia swoje słowo we właściwym czasie. Światło Chrystusa, rozpoznane przez Simeona w świątyni, jest tym samym, które dziś oświetla nasze życie. On jest światłością narodów, latarnią, która prowadzi nas przez ciemności grzechu i niepewności. Gest Marii i Józefa uczy nas pokory i całkowitego oddania Bogu. Nie kwestionowali, nie wahali się, lecz posłusznie wypełniali prawo Pana, ufając, że Bóg kieruje wszystkim ku dobru. Przedstawienie Jezusa przypomina nam, że nasze życie należy do Boga. Jesteśmy wezwani, aby poświęcić Mu wszystko, ofiarować nasze dary, radości i cierpienia jako akt miłości i zaufania. Święci zawsze znajdowali w przedstawieniu Pana inspirację do całkowitego oddania. Wielu z nich poświęciło swoje życie Panu już od dzieciństwa, naśladując Dzieciątko Jezus ofiarowane w świątyni. Duchowość chrześcijańska zaprasza nas do codziennego przeżywania tego samego poświęcenia. Każdy akt miłości, każde wyrzeczenie się, każde cierpienie przyjęte z miłości do Boga jest sposobem, w jaki możemy przedstawić się Jemu jako miła ofiara. Maria, jako matka i wzór wiernych, uczy nas, jak przedstawić nasze życie Panu. Ona, która ofiarowała swojego Syna w świątyni, zachęca nas, abyśmy ofiarowali wszystko Bogu, ufając, że On kieruje naszym losem z miłością i mądrością. Święto Przedstawienia przypomina nam, że Chrystus nie przyszedł tylko dla Izraela, ale dla wszystkich narodów. Simeon ogłosił go światłością, która ma rozjaśnić pogan, zapowiadając, że zbawienie Boże będzie rozszerzone na wszystkie ludy. Ta prawda rozbrzmiewa do dziś w misji Kościoła. Tak jak Chrystus został przedstawiony Ojcu, tak Kościół przedstawia Go światu, głosząc Jego światło i prawdę wszystkim, którzy Go poszukują. Pieśń Simeona, znana jako Nunc Dimittis, stała się częścią modlitwy liturgicznej Kościoła. Wyraża radość ze spotkania z Chrystusem i pokój, który tylko On potrafi dać. Ta pieśń uczy nas, że gdy spotkamy Jezusa, możemy odejść w pokoju. Nic nam już nie brakuje, bowiem On jest pełnią wszystkiego, czego pragnie nasza dusza. Scena przedstawienia Jezusa mówi nam także o wartości życia poświęconego. Wielu mężczyzn i kobiet na przestrzeni historii naśladowało przykład Dzieciątka Jezus i całkowicie oddało się Bogu w klasztorach i konwentach. To całkowite oddanie jest odbiciem oddania Chrystusa Ojcu.
Przyszedł na świat, aby czynić wolę Ojca, a ci, którzy Go naśladują, są wezwani do życia w tej samej posłuszeństwie i miłości. Obrzęd w świątyni, któremu poddał się Jezus, był jedynie cieniem wielkiej ofiary, którą miał dokonać na krzyżu. Tam On ostatecznie oddałby się Ojcu dla odkupienia świata. Przedstawienie uczy nas, że prawdziwa wielkość tkwi w pokorze i posłuszeństwie. Chrystus, Pan Wszechświata, podporządkował się prawu, aby nauczyć nas drogi podporządkowania się woli Bożej. Maria i Józef byli pierwszymi, którzy byli świadkami tego posłuszeństwa Chrystusa. Towarzyszyli Mu w pierwszych krokach tej drogi oddania i zaufania Bogu. Ofiara dwóch gołębic, ofiarowana przez Marię i Józefa, symbolizowała ofiarę ubogich. Jezus, który przyszedł na świat w skromnej rodzinie, zawsze utożsamiał się z tymi, którzy są najmniejsi i potrzebujący. Ta pokora Chrystusa zaprasza nas, abyśmy odrzucili przywiązanie do bogactwa i zaufali Bogu. On nie przyszedł jako król ziemski, lecz jako sługa, ucząc nas, że prawdziwy skarb znajduje się w Królestwie Niebieskim. Przedstawienie Pana wzywa nas, abyśmy ufali opatrzności Bożej. Tak jak Maria i Józef zaufali Bogu, ofiarowując Jego Syna, tak i my powinniśmy ufać Bogu we wszystkich okolicznościach naszego życia. Każdy szczegół tego wydarzenia ma głębokie znaczenie dla naszej wiary. Nic w boskim planie nie dzieje się przypadkiem. Wszystko ma cel i przybliża nas do Niego. Światło Chrystusa rozpoznane przez Simeona nadal świeci w życiu tych, którzy Go naśladują. Kto idzie z Chrystusem, nigdy nie chodzi w ciemnościach, ale ma światło życia. Historia przedstawienia pokazuje nam, że Bóg zawsze przygotowuje drogę dla tych, którzy Go poszukują. Simeon i Anna zostali wynagrodzeni za swoją wierność i mogli na własne oczy zobaczyć spełnienie obietnicy. Niech ta święta scena zainspiruje nas do życia pełnego wiary i nadziei każdego dnia. Tak jak Simeon i Anna cierpliwie oczekiwali, tak i my powinniśmy ufać, że Bóg działa we właściwym czasie. Scena przedstawienia Pana pozostaje jednym z najpiękniejszych momentów dzieciństwa Jezusa, przepełnionym symboliką i znaczeniem. W sercu świątyni jerozolimskiej nadzieja Izraela została objawiona w małym dzieciątku, a oczy Simeona mogły ujrzeć zbawienie Boże. Historia tego epizodu jest zaproszeniem, abyśmy i my przedstawili nasze życie Panu. Tak jak Maria i Józef zabrali Jezusa do świątyni, jesteśmy wezwani, aby ofiarować się Bogu w akcie miłości i całkowitego oddania. Posłuszeństwo Marii i Józefa wobec prawa mojżeszowego ukazuje głęboką cześć i wierność, jaką oboje darzyli Boga.
Nawet nie rozumiejąc w pełni tajemnicy otaczającej ich syna, całkowicie ufali w boską wolę. Ten przykład zaufania i posłuszeństwa odbija się w naszym życiu, gdyż często nie pojmujemy dróg Bożych. Jednak jesteśmy wezwani, aby ufać tak, jak ufali Maria i Józef, pewni, że Bóg zawsze działa na nasze dobro. Simeon, biorąc Jezusa w ramiona, doświadczył pełni radości. Jego pieśń pochwalna pokazuje, że spotykając Chrystusa, znajdujemy wszystko, co naprawdę ważne. On jest naszym pokojem, naszą nadzieją i naszym zbawieniem. Proroctwo Simeona jednak przyniosło również nutę cierpienia. Słowa skierowane do Marii objawiały, że misja jej syna przejdzie przez cierpienie i odrzucenie, kulminując w ostatecznej ofierze krzyża. Maria, cicha i kontemplacyjna matka, przyjęła to proroctwo z pokorą. Odtąd przeżywała każdy dzień, mając pewność, że jej macierzyństwo jest głęboko związane z planem Boga dla odkupienia świata. Obecność prorokini Anny w świątyni wzmacnia mesjański charakter tego wydarzenia. Ona, która służyła Bogu dniem i nocą modlitwą i postem, natychmiast rozpoznała dzieciątko jako nadzieję Izraela i zaczęła je głosić wszystkim. Anna reprezentuje Kościół, który głosi Chrystusa światu. Jej radość z rozpoznania Jezusa jako Mesjasza to ta sama radość, która powinna napędzać każdego chrześcijanina do niesienia Ewangelii innym. Pokora i prostota tej sceny kontrastują z wielkością jej znaczenia. Bóg objawia się w drobności, a chwała Chrystusa zaczyna świecić w sercach sprawiedliwych, jeszcze przed Jego publiczną misją. Na przestrzeni dziejów Kościół celebrował przedstawienie Pana jako moment odnowy duchowej. Wielu wiernych widzi w tym święcie zaproszenie do życia pełnego oddania i poświęcenia Bogu. Tradycja chrześcijańska ustanowiła ten dzień jako szczególny czas poświęcenia świec, bowiem Chrystus został ogłoszony przez Simeona jako światłość, która ma rozświetlić narody. Tak więc święto świateł symbolizuje światło Chrystusa, które świeci na świecie. Świece błogosławione tego dnia symbolizują obecność Chrystusa w naszym życiu. Przypominają nam, że jesteśmy wezwani, aby być światłem w świecie, odzwierciedlając prawdę i miłość Bożą w naszych czynach. Kościół widzi również w przedstawieniu Pana wzór życia poświęconego. Ci, którzy całkowicie oddają się Bogu w klasztorach i konwentach, naśladują całkowite oddanie Dzieciątka Jezus Ojcu. Życie konsekrowane jest kontynuacją tego aktu oddania, w którym mężczyźni i kobiety wyrzekają się świata, aby żyć wyłącznie dla Boga. To odpowiedź miłości wobec tego, który oddał się za nas. Jednak konsekracja nie jest przeznaczona wyłącznie dla duchownych. Wszyscy ochrzczoni są wezwani do życia ofiarowanego Bogu, stawiając Go w centrum swoich wyborów i żyjąc według Jego woli. Droga do świętości prowadzi przez tę codzienną ofiarę. Każde działanie wykonane z miłości do Boga, każde cierpienie przyjęte z cierpliwością, Każda szczera modlitwa jest sposobem, w jaki możemy przedstawić się Panu, tak jak uczyniło Dzieciątko Jezus. Maria, która ofiarowała swojego Syna w świątyni, uczy nas, jak ofiarować wszystko Bogu. Jej życie było nieustannym tak i zachęca nas, abyśmy szli jej śladem, całkowicie ufając w boską opatrzność. Proroctwo Simeona o mieczu, który przeszyje duszę Marii, zaczęło się spełniać przez lata. Widziała, jak jej syn wzrasta, doświadcza odrzucenia i w końcu zmierza ku ostatecznej ofierze na krzyżu. Ten ból Marii nie był daremny. Uczestniczyła ona w tajemnicy odkupienia w sposób wyjątkowy. Jej bolesne macierzyństwo zjednoczyło ją z ofiarą Chrystusa, czyniąc z niej matkę Kościoła i wszystkich wiernych. Cierpienie Marii uczy nas, że podążanie za Chrystusem nie oznacza braku bólu, lecz jest drogą miłości i wierności, która ostatecznie prowadzi do chwały zmartwychwstania. Świadectwo Simeona i Anny pokazuje nam, że Bóg zawsze spełnia swoje obietnice. Czekali latami, ale ich cierpliwość została nagrodzona, gdy mogli na własne oczy ujrzeć Mesjasza. To wierne oczekiwanie uczy nas, abyśmy ufali Bogu, nawet gdy odpowiedzi wydają się opóźnione. On zawsze działa we właściwym czasie, a naszym zadaniem jest trwać w nadziei i wierze. Przedstawienie Pana przypomina nam, że Chrystus przyszedł dla wszystkich. On nie jest tylko Zbawicielem jednego ludu, ale całej ludzkości. Jego światło świeci dla wszystkich narodów, wzywając wszystkich do zbawienia. To wydarzenie zaprasza nas do przyjęcia Chrystusa w naszym życiu. Tak jak Simeon przyjął Go w swoich ramionach, tak i my powinniśmy Go przyjmować z miłością i pozwolić, by przemienił nasze serce. Światło Chrystusa nadal świeci za pośrednictwem Kościoła. Każdy chrześcijanin jest wezwany, aby nieść to światło światu, będąc świadectwem miłości Bożej pośród ciemności grzechu i obojętności. Przedstawienie Pana jest momentem nadziei. Przypomina nam, że Bóg kontroluje historię i że Jego plan zbawienia zawsze działa, prowadząc nas ku wieczności. Rozważając tę scenę, jesteśmy zaproszeni do odnowienia naszej wiary. Dzieciątko Jezus przedstawione w świątyni jest tym samym, który wzywa nas, abyśmy Go naśladowali i całkowicie Mu ufali. Maria i Józef uczą nas, że prawdziwa wielkość tkwi w prostocie i wierności. Nie szukali ludzkiej chwały, lecz żyli w pokornej posłuszeństwie Bogu i dlatego zostali wyniesieni. Ich przykład wyzywa nas, abyśmy żyli z większą wiarą i zaufaniem. W świecie, który poszukuje sukcesu i uznania, przedstawienie Jezusa przypomina, że prawdziwe szczęście tkwi w całkowitym oddaniu Bogu. Proroctwo Simeona o Jezusie jako znaku sprzeczności spełnia się już w naszych czasach. Chrystus nadal jest odrzucany przez wielu, ale pozostaje jedyną drogą do zbawienia. Niech rozpoznamy Jezusa tak, jak rozpoznał Go Simeon, przyjmując Go w naszym życiu i głosząc Jego światło światu. On jest naszą nadzieją i naszym zbawieniem.
Niech Maria nauczy nas przedstawiać nasze życie Bogu, tak jak ona uczyniła to ze swoim Synem. Niech nasze istnienie będzie żywą ofiarą, abyśmy pewnego dnia mogli ujrzeć chwałę Pana. Przedstawienie Pana przypomina nam, że wszystko należy do Boga. Nasze życie, nasze dary, nasze radości i cierpienia muszą być oddane Jemu jako akt miłości i zaufania. Niech światło Chrystusa objawione w świątyni jerozolimskiej nadal oświetla nasze kroki, prowadząc nas ku pełni życia wiecznego. Scena przedstawienia Pana kończy się, gdy Maria i Józef opuszczają świątynię, zabierając ze sobą nie tylko dzieciątko Jezus, ale także słowa i proroctwa, które do nich przemówiły. Cisza Nazaretu ich oczekiwała, lecz obecność Syna Bożego przemieniała każdy dzień w tajemnicę miłości i odkupienia. Droga, którą miał przejść Jezus, była wytyczona od samego początku. On, który został ofiarowany Ojcu w świątyni, pewnego dnia całkowicie ofiarowałby się na krzyżu. Jego całe życie miało być aktem posłuszeństwa i oddania dla zbawienia wszystkich ludzi. Proroctwo Simeona o Jezusie jako znaku sprzeczności ukazuje głęboki podział, jaki On spowoduje na świecie. Jedni przyjmą Go jako Zbawiciela, podczas gdy inni Go odrzucą, bowiem prawda Chrystusa wystawia na próbę zatwardziałe serca. Ten sam znak sprzeczności objawia się w naszych czasach. Przesłanie Ewangelii nadal dzieli opinie. Dla jednych jest źródłem życia i nadziei, dla innych uciążliwością, która kwestionuje ich wybory i przekonania. Lecz dla tych, którzy go przyjmują, Chrystus jest światłem i zbawieniem. Jak ogłosił Simeon, On jest światłością, która ma rozświetlić narody, rozpraszając ciemności grzechu i prowadząc ludzkość ku pełni prawdy. Symbolika światła w przedstawieniu Pana przypomina nam, że każdy chrześcijanin jest wezwany, aby być nosicielem światła Chrystusa. Nasze życie powinno odzwierciedlać Jego obecność, oświetlając drogi tych, którzy wciąż żyją w duchowej ciemności. Maria, pierwsza przedstawiająca Jezusa światu, nadal to czyni na przestrzeni dziejów. Jako Matka Kościoła prowadzi nas ku Chrystusowi, ucząc nas Go miłować i służyć Mu z wiernością. Zapowiedziany przez Simeona miecz miał towarzyszyć Marii aż do Kalwarii. Tam ujrzałaby swojego Syna ofiarowanego Ojcu w ofierze miłości, w pełni wypełniając przeznaczenie, które zaczęło się kształtować w świątyni. Posłuszeństwo Marii i Józefa wobec prawa mojżeszowego stanowi wzór dla wszystkich wiernych. Uczą nas, że prawdziwa wolność tkwi w podporządkowaniu się woli Bożej, gdyż tylko On wie, co jest dla nas najlepsze. Niech przedstawienie Pana zainspiruje każdego z nas do życia pełnego całkowitego oddania Bogu. Tak jak Dzieciątko Jezus zostało ofiarowane Ojcu, tak i my możemy ofiarować siebie, całkowicie ufając Jego łasce i miłości.